Ahoj kamraci, witam serdecznie w naszym kolejnym odcinku.
Ahoj kamraci!
Dziś witamy się ponownie z Bangkoku i Bangkok będziemy opuszczać.
Zanim opowiemy wam, gdzie ruszamy i dlaczego tacy niewyraźni, zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek.
O Jezu, jak się rozkręcił.
Jest godzina 6 rano, myśmy poszli spać o 4, wstaliśmy 5 z haczykiem, no i ruszamy zaraz na lotnisko. Nasi
Kampanii.
kompanii podróży też już schodzą na dół i ruszamy na lotnisko. Lotnisko Don Mueang i dokąd jedziemy?
O Jezu, szybko plecak, plecak trzeba tutaj brać do góry.
Dobra.
To nie jest mój plecak, co prawda. Chodzi o to, że po prostu zwijamy się i lecimy na lotnisko, słuchajcie, bo lecimy. Piękne miejsce, a raczej może to miejsce takie nie jest do końca piękne. W każdym bądź razie wybieramy się do Surat Thani. Teraz mam już dobry plecak. Do Surat Thani się wybieramy, a z Surat Thani będziemy sobie kontynuować trasę na naszą wspaniałą wyspę. Pewnie niektórzy się już domyślili, dokąd będziemy płynąć, lecieć i tak dalej, także pokażemy Wam, jak wygląda ta trasa dokładnie. Żeby było jasne, 6:11 w tym momencie, zobaczymy, o której będziemy gdzie. Nieludzka godzina. Nieludzka. To jest ogólnie spoko, nie? Że u nich kurier nie wnosi paczek do góry, tylko paczki zostawia zawsze gdzieś w takich strategicznych miejscach, tak jak tutaj na schodach. No i nie wiem, czy rozpoznajecie, ale właśnie Znów jesteśmy na Phangan po roku. Jesteśmy na Phangan po roku, serio.
Jesteśmy.
Jakby nie wierzę w to, nie?
Jedziemy. Wsiedliśmy w grupową taksówkę na pick-upie i śmigamy w stronę hacjendy. Tak naprawdę niebawem się okaże, bo my wiemy, gdzie ta chata jest mniej więcej tak w 90%.
A jesteśmy zmęczeni, bo jest godzina już 17:11, a myśmy podróż zaczęli o 6:15, nie?
Tak, a jeszcze nic nie jedliśmy od wczoraj.
Także grubo. No.
My wysiądziemy pierwsi, Adrianna z Dawidem mają 10 minut dalej, ale my się złapiemy, tylko musimy ogarnąć, czy w ogóle ta...
Tak, w ogóle jesteśmy ciekawi, bo mamy taką kwaterę, na której jeszcze nigdy nie byliśmy. Jesteśmy jakby w okolicy znowu Zen Beach, tylko nie w tym miejscu co zawsze, ale znaleźliśmy teraz w ogóle coś innego. Nie jesteśmy do końca pewni, czy ten nocleg nam się uda, no bo tam nie ma żadnych opinii.
Nie, nikt, to jest totalna nowość, więc sprawdzimy to.
No.
Teraz patrzmy, żeby nasze walizki nie wypadły. Te z góry.
Aha, oj.
Bo te trzymam. Patrzcie, tam woda, tu, o Jezusku. I ten zachód słońca się zbliżający, po prostu to jest... Siemaneczko, dnia kolejnego.
Witamy! Hell yeah! Mamy dzień kolejny, wczoraj nie nagrywaliśmy, bo po prostu byliśmy tak zmęczeni. Myśmy spali wczoraj 1,5 godziny, słuchajcie.
Spali półtora godziny, a trasa na Koh Phangan do kwatery zajęła nam 11 godzin.
Dotarliśmy na kwaterę i wyobraźcie sobie, że jest po prostu przepięknie. My zawsze spaliśmy w Pure Laguna Residence, bardzo polecaliśmy, ale tak między nami to tam oceny bardzo mocno spadły z 9 coś na chyba 7,7, więc już nie polecam.
A cena poszła 300% w górę.
Znaleźliśmy sobie nowe miejsce przez Airbnb. Się okazało, że to są w ogóle jakieś bungalowy, więc zaraz wam pokażemy, jak to wygląda najpierw z zewnątrz, później wewnątrz. Tu jest ogólnie taka alejeczka i tam jest dalej główna droga, a tutaj wokół już są, zobaczcie, takie bungalowy. I tutaj, proszę bardzo, jest jeden, w sensie, no nasz po prostu bungalów, nie? No, bungalów jest i Wojtek, jest i skuter, bo żeśmy wczoraj wypożyczyli. Jest i proszę bardzo, nawet hamaczek, także naprawdę jest full wypas. Tutaj proszę jest dalej taka, no droga gdzieś tam w stronę Zen Beach, ale chyba nie ma tutaj dojścia do plaży, a tutaj są kolejne bungalowy, także jest ich tutaj kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt i tak to się prezentuje, no tak. <laughs> Wojtek już chillerka. My tak na szybko wam pokażemy co i jak, bo teraz jest godzina, nawet nie wiem która, chyba po 14. Myśmy się z Adrianną i Dawidem umówili przed 15, więc szybko was wprowadzę i pokażę, jak to wygląda.
Ale bajer,
Cyk, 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 mamy schody, cyk, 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 co?
ale bajer, powiem wam, że taki hamak to kurcze pieczone, no.
Mógłbyś mieć taki, nie? W chacie. No fajnie to wygląda, jeszcze zobaczcie właśnie, wszystkie te bungalowy jakby są w tym samym stylu, nie? Robione. Ja tu już kontakt z Taką panią, która jakby pośredniczy w wynajmie, złapałam, bo my chyba tutaj sobie wrócimy tak ogólnie, tak myślę w lutym. Co myślisz? Jakby się udało w lutym, tylko że wtedy długoterminowo, no nie?
Myślę, że na pewno jak wrócimy na Phangan, no to przyjedziemy tutaj, bo tu jest wszystko, czego potrzebujemy.
Naprawdę.
Jest dużo miejsca, kuchni kawałek, co prawda tu się nie opłaca gotować, ale nawet wiecie, czasami jakąś jajeczniczkę czy coś tam zrobię, wszystko jest. Kawkę na miejscu robimy, więc po prostu
Tylko przyznaj się, co się stało dzisiaj rano. Przyznaj się.
kubek pękł. Wlałem wrzątek do kubka, kawę zamieszałem i nagle pyk, kubek pękł i kawa się wlała. Wbijamy na chatkę. Witamy w naszych skromnych progach. Tutaj mamy miejsce do pracy, nasze biuro przystosowane. Tak naprawdę to jest jadalnia, ale my mamy tutaj biuro.
Tutaj mamy kuchnię, taka kuchnia prosta.
Lodóweczka, dwa palniki.
Trochę ciemno już jest, bo pogasiliśmy światła. Tutaj mamy ubikację, także no wszystko takie proste, ładne i tak dalej. Już nie będziemy tam wchodzić, bo naprawdę mamy bardzo mało czasu, nie będziemy się też rozwodzić, no bo ile razy możemy się rozwodzić, pokazując wam to wszystko.
Nie. Kibel.
Chociaż wszystko jest naprawdę bardzo urokliwe. Na przykład mnie jara ogólnie to łóżko, nie? Jest tak fajnie wykończone, to jest jakieś w ogóle drewno i coś. I jest mega wygodne, i jest nawet jakieś tam biureczko, nie do pracy, może do makijażu bardziej.
Ale z reguły taka przestrzeń, jak tutaj mamy tylko w sypialni, to w hotelu rzadko się zdarza taki pokój, nie? Bo naprawdę jest sporo miejsca. Światła dużo, naprawdę jest bardzo fajnie.
Tutaj też jest jeszcze szafa w takim podobnym klimacie jakby zrobiona. No i tyle, jest bardzo duża przestrzeń. Jeszcze z tej strony wam pokażę widok, bo widok też jest wart uwiecznienia.
Bardzo fajna i wygodna kwatera. Można tutaj mieszkać naprawdę jak w domu.
Jeszcze rzut na ten widok. Nie no, jest po prostu, słuchajcie, ja pierdzielę, cudownie. A teraz szybka zmiana kamery i zbieramy się, zbieramy do wyjścia, bo mamy parę minut, żeby dojechać do Adrianny i Dawida. Skuterek jest, także już teraz prezentacja, tak sobie wygląda, 125, klik tradycyjnie, nie? Bo to Honda, szybsza niż wygląda.
Tak. Zapłaciliśmy za niego 600 batów za 4 dni, więc niedużo.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
Dojechaliśmy tutaj do kwaterki Adrianny i Dawida. Oni się zatrzymali tutaj w takim fajnym resorcie, także zaraz sobie ruszamy. Tam jest chyba ich kwaterka. I tak to wygląda, no jest cieplutko i fajnie.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
Pierwsze kilometry na skuterze zrobione. Jesteśmy na punkcie widokowym, jedziemy w stronę Halo Klum Beach.
Tak, ale jeszcze po drodze mamy Malibu Beach, także zobaczymy, co tam się zmieniło i czy cokolwiek się zmieniło, bo tam ostatnio była taka mega rozkopana droga.
Tak. Bagno, że ledwo przejechaliśmy, byłem cały ubryzgany błotem. Jak to wygląda dziś?
Zobaczymy, czy tam jest jakaś w ogóle nowa droga, bo coś tam budowali w zeszłym roku. Zapytamy naszych riderów, jak wrażenia.
No spoko. Jakoś tak od razu jak wsiadłem na skuter, to czułem, że ten skuter jest mój.
Ale Dawid ogarnia, bo już jeździł wcześniej, także naprawdę nie ma żadnych problemów.
Tak, Dawid ogarnia, tylko ja nie ogarniam, żeby się trzymać tu, czy trzymać tam, wiesz jak to ja, panika zawsze, nie?
Jak? Przecież w Turcji widzieliśmy, jak jechaliście ładnie w
No we
Ale to
trójkę.
trójkę, no to.
wtedy to nie ja kierowałem.
Ale to wiesz, to był facet, który już kieruje ileś tam 25 lat, nie? A ja z Dawidem pierwszy raz na takim czymś siedzę, no to wiesz, a on tak, a on jeszcze...
Azjaci, oni chyba się rodzą na skuterze, mamy takie wrażenie, bo oni nie chodzą, tylko jeżdżą.
No, oni są wrośnięci chyba w skuter, nie? Jeżdżą na bosaka i tak dalej.
Oni się rodzą i mają skuter przy tyłku, to na bank. Tutaj to samo.
Idziemy teraz na Malibu Beach, ale jesteśmy w szoku, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj wcześniej była taka błotna droga, normalnie błoto i nic więcej, a oni z tamtej strony pozamykali ogólnie i zrobili prywatną drogę, także ja jestem w szoku, naprawdę, są tak duże zmiany, tylko ciekawi mnie jedna rzecz, bo tutaj był taki lasek kiedyś i taka kładka, ale chyba już tego nie ma.
No.
Tu w ogóle zobacz, jest takie osiedle domków i tego też nie było tutaj wcześniej.
Ja. To nowiutkie domki.
Patrzcie na to. Nowiutkie domki, czyli musieli się pozbyć tego. Tutaj nic nie było. Tutaj z tyłu, tak jak Adrianna z Dawidem tam idą, tam normalnie była taka kładka i trzeba było uważać, żeby się nie spieprzyć z niej, bo była ruchoma.
Pamiętacie ten mostek?
Także jakbyśmy w ogóle w jakimś innym dziwnym miejscu byli. Niby nie było nas rok, no nie? Nie było nas rok, ale zmiany są po prostu przepotężne. Tak mi się wydaje, że to jest ten mostek.
Nie wiem, a może tam dalej to było?
Chyba że przejdziemy. A może to tam dalej ty było? Moment. Teraz zgłupieliśmy, ale przejdziemy tam najwyżej jeszcze z buta, bo my chyba żeśmy wjechali w ogóle od innej strony. Teraz tak patrzymy. Możliwe, że ten mostek był tam dalej. Ja nie wierzę, że oni by się jego pozbyli, co?
I jeszcze pokaż panom, jak robisz Wietnamczyka. <laughs> O.
No i rzeczywiście sprawdziliśmy miejsce starego mostu, zaraz wam pokażę, jest wyburzony, a tutaj zrobili taką prowizoryczną kładkę. Taka prowizoryczna kładka, a stary most był tam, gdzie te słupki tylko zostały. Jeszcze barierek nie dorobili nawet, no ale jest, trochę się rusza.
No. Ale dajecie mi wyzwania. Dobrze, że jak się by zawaliło, to nie jest tak głęboko.
Tak, i do góry nikt nie poleci na pewno.
O właśnie.
Musimy tam przejść.
Co?
Tam musimy na drugą stronę przejść. Słońce pomału zaczyna chylić się ku zachodowi, bo mamy już po 16 i niebawem jedziemy sobie jakiś pyszny obiadek. W sumie obiad o kolację szamnąć.
Teraz powoli już, bo byliśmy jeszcze w ogóle teraz na plaży Halokru i tam sobie wypiliśmy różne soczki i tak dalej. Wkleję wam zdjęcie, bo zrobiłam zdjęcie swojego szeja, był bardzo smaczny. Teraz powoli się kierujemy w stronę restauracji Mama Kop przy plaży King Kong. Ale to nie jest ta restauracja Mama Kop, do której my żeśmy jeździli często, która była w sumie pod naszym nosem na Pure Laguna Residence, pod tą rezydencją, tylko przy linii brzegowej. Także kierujemy się tam, zobaczymy, czy jedzenie będzie smaczne, czy posmakuje Adriannie i Dawidowi, bo dla nas jest naprawdę spoko. Mała zmiana planów, bo mieliśmy jechać ogólnie na plażę Mama Kop, tak jak mówiłam, ale nie spodziewaliśmy się, że po prostu nas deszcz zaskoczy, także jest elegancko.
Wygląda Wojtek, nie? Ja pierdzielę, jaki blok. Nie no, szok. Ale nas zaskoczyło.
Pokaż ładnie koszuleczkę.
Wiecie co, szok po prostu.
Koszulkę?
Ja jeszcze w tej całej panice nagle zaczęło padać deszcz.
Jest elegancko.
No tak zaczęło lać, że ja
A co zrobiliśmy, żeby być solidarni?
Nie założyliśmy płaszczy, żeby nie, że tylko jedni mokną, wszyscy mokną.
pierdzielę, ja mówię, Dawid, dziwi, żebyś lepszy okulary A Dawid, zobacz, jeszcze wtedy, no ja byłam
Dojechaliśmy w nasze miejsce, które już powinniście znać.
Jesteśmy cali mokrzy.
w
To zobacz Wojtka koszulkę.
Tak, moja koszulka odzwierciedla to, jak padało.
Totalnie nie. To jest właśnie kwintesencja Tajlandii, nie? No i wróciliśmy znowu do tego miejsca, w którym już wielokrotnie byliśmy. Mimo że nie było po drodze, to postanowiliśmy, że tutaj podjedziemy. To jest to miejsce z takimi zwierzaczkami i tak dalej.
No i dojechaliśmy do Mama Kop, ale tej na plaży. Dzień dobiega końca. O, pan mi światełko zapalił, <laughs> proszę bardzo. I będziemy tutaj zajadali. Nasza miejsce
Że to ona tylko siedziała i sprawdzała, gdzie są piękne miejsca.
ma do tego dryk specjalistyczny. Dobra, teraz zasiedliśmy, czas na kartę. Tu mamy karciochę, zaraz coś wybierzemy pysznego.
Dobra, jeszcze kukniemy, jak się zmieniły ceny, czy coś w ogóle tutaj się zmieniło od poprzedniego roku. Ale tak wertując, zobaczymy po Panang Curry. No to tak chyba kosztowało. Czy mógłbyś skomentować to, jak te ceny?
No, bardzo podobnie są, albo się nie zmieniły, albo delikatnie się mogły zmienić.
No Panang Curry kosztuje 80.
No to chyba podobnie jak w zeszłym roku.
My czekamy na jedzonko.
Już pięknie pachnie.
Pięknie pachnie czosnkiem.
Zamówiliśmy sobie ja tom yama i stir fried noodle, bo mi trochę brakowało.
Te szerokie chyba tu będą, nie? A ja oczywiście ryżyk smażony, no i tom yum. Czekamy na jedzonko, zachód tutaj pięknie się objawił.
Objawił.
Nie do końca dalej dowierzam, że jesteśmy na naszym Koh Phangan.
Czuję, że jakby się jeden puzelek ułożył, nie? Ten taki brakujący.
Tak, po prostu jakby ten Wietnam był już zatarty, nie?
No, zdecydowanie w ogóle nie ma porównania, naprawdę.
Totalnie. No i przyszło brakujące ogniwo tej obiadu kolacji. Jest mniam?
<laughs> No, ja pierdzielę, jest pyszne. To jest danie, które musicie obowiązkowo spróbować w Tajlandii, naprawdę. Tom yum to jest zupa, którą po prostu musicie spróbować chociaż raz w życiu. Tylko ostrzegam, zamawiając, najlepiej zamawiajcie jakiś taki mniejszy poziom ostrości, bo my na przykład bierzemy medium z reguły, ale medium to u nich już jest naprawdę ostra zupa. Siemano, mamy już kolejny dzień i dzisiaj jest tak troszkę, jak się obracam, taka pogoda, widzicie, w kratkę, nawet trochę padało, ale Dawid pisał, że koło 13 ma przejść, więc mamy godzinę 13 i rzeczywiście na razie deszczu nie ma, znaczy jest przed 13, bo o 13 to w sumie się umówiliśmy na zbiórkę, także jedziemy sobie na plażę Haad Rin za chwilę, ona się znajduje na południu wyspy, jest to plaża, która jest słynna, tak jak już wiecie, z organizowania full moon party, średnio no raz w miesiącu, zależy tam od pełni księżyca, odbywa się tam taka wielka impreza. Mam nadzieję, że nie zmoczy nas deszcz, bo dzisiaj, no mówię, pogoda jest taka sese, ale nie będzie nas to powstrzymywać od eksplorowania tej przepięknej, cudownej wyspy, także zbieramy się i ruszamy. A jeszcze tylko zapomniałam wspomnieć, bo chciałam wczoraj powiedzieć już o tym, że to, co uwielbiam w wyspie Koh Phangan, są to przede wszystkim ludzie, bo naprawdę chyba nigdzie na świecie, może oprócz jeszcze Ubud na Bali, nie widziałam po prostu tylu wychillowanych, takich, wiecie, osób, które są indywidualistami, nie? Że każdy jest jakby troszeczkę taki odklejony, ma swój świat. Wszyscy tutaj tak zarąbiście pasują do tej wyspy, także ja to uwielbiam.
Tu jest taki luz skuterowy, tutaj nie ma wielkiego ruchu, można jeździć wieczorami, no bajeczka.
Jedziemy sobie, tutaj Dawid z Adrianną za nami, jedziemy.
A to kurde małpy. Chyba pomagają zrywać jakieś kokosy czy coś. Nieźle, nie? Zajechaliśmy obok świątyni Wat Konga i patrzcie, w ogóle wybudowali tutaj zupełnie nowiutką stację benzynową. Także całkiem fajnie. Skuterki właśnie żeśmy zatankowali. I ile za benzynę jest teraz?
Poniżej 40 batów za litr, bo za 100 batów jest 2,6 litra.
I to jest 9,1, nie?
Także tak, 9,1, no. I to spokojnie starczy nam na jakieś ponad 100 km, także można jeździć i jeździć.
Tutaj macie aktualne ceny i my właśnie tankowaliśmy 91 i tak to mniej więcej wygląda. Naszym pierwszym punktem będzie świątynia Wat Konga, bo ona jest taka właśnie nietypowa dość jak na tutejsze warunki tajskie, także będzie naprawdę fajnie. My już tam byliśmy w zeszłym roku, możecie sobie wrócić do poprzednich odcinków.
Zobaczcie, tyle co udało nam się dojechać, dosłownie weszliśmy do Apihady na punkt widokowy, no i przyszła ulewa. Nic nie widać, jesteśmy na wzniesieniu i tak naprawdę to deszcz tak leje, że chmury zasłoniły wszystko i jesteśmy w samym centrum ulewy. Paula na chillówce, mamy miejsca VIP-owskie, mamy karty, tylko nie ma jak podejść do baru, żeby zamówić cokolwiek. Miejmy nadzieję, że popada z 15-20 minut i przestanie, a jak nie, to będziemy tutaj dzisiaj nocować.
Czekamy, aż deszczyk sobie przejdzie, ale w międzyczasie zamówiliśmy pyszne piciu i patrzcie, jakiego szejka dostałam.
Shake.
W kokosiku tu jest szejk i oczywiście jest łyżeczka, żeby sobie miąższ wygrzebywać, także nie omieszkam. Tylko boję się efektu po.
Czyli to taki typowy shake.
Jest taki szejk, on jest taki, no powiedzmy taki półgęsty i do tego jest oczywiście łyżka, żeby sobie wyjadać, także al dente. Minęła, nie wiem, chyba jakaś godzina czy coś w tym stylu.
A my dalej w tym samym miejscu, deszcz pada coraz mocniej.
A my dalej jesteśmy dalej w tym samym miejscu, poprzebieraliśmy się w jakieś płaszcze przeciwdeszczowe, dobrze, że mamy, nie? Ale tak teraz to wygląda, także ogólnie jakbyście chcieli tu przyjechać, to pamiętajcie, że naprzeciwko jest ogólnie Koh Samui. Zostaliśmy praktycznie sami, przebraliśmy się.
Ale fajnie pachnie, już bym coś zjadł.
No, a ja też jestem głodna w ciul.
Ja też jestem głodna.
Ja pierdzielę. Chyba
Założyłam sobie okulary, żeby mi rzęsy nie odpadły w drodze.
<laughs> trzeba będzie chyba skutery przeprowadzić na dół. Ja się boję zjeżdżać. Ja nie wiem, co oni robią, ale oni chcą zjechać ogólnie na skuterach. My z Adrianną schodzimy w dół. Ja się boję tam wsiadać.
Ja tu chodzę, my nie jedziemy z nimi.
Ja nie wiem, co oni odwalają.
Ja nie wiem, co oni odpierdzielają. No dwa czuby normalnie.
Lepiej się przejść.
Tak, no dwa czubki, wielce odważni.
Ja po prostu w to nie wierzę. Jezu, weźcie tylko pomału jedźcie, chociaż nie wiem, czy się da. O Jezu, zeszłyśmy jakoś z tej góry. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Jezu. <laughs> Kurde. Ja pierdzielę, co to za droga. Dojechali cało i zdrowo.
Kurde, napadało mi na kamerę, nic nie widać.
Zapraszamy na te zacne rumaki. <laughs>
To co, jedziemy, tak?
Szok po prostu, szok. Ileś tam czasu później, chyba godzinę później, dojechaliśmy do chaty, ale żeśmy się wszyscy przemoczyli, także jest wesoło, jest wesoło.
Czas teraz na herbatkę. Proszę bardzo, tutaj zobaczcie, jaka posiadówa.
Ahoj, kamraci!
<laughs> Mamy herbatę,
Cześć!
Cześć, mamy herbatkę.
bananka i nic więcej na razie nie mamy, tak.
Suszą się wszystkie te
Kropek.
Płaszcze, płaszcze.
rzeczy.
No i co?
Ale już prawie suche są te płatki, są
Tak.
Banany ma Wojtek dobre.
eleganckie.
Jezu!
I zaraz idziemy na obiad, tylko zjemy, ogrzejemy się trochę i...
No, już tacy głodni jesteśmy, że ja pierniczę.
Co, włączymy się już w restauracji chyba, jak...
Tak, bo pojedziemy do fajnej restauracji, która była zamknięta przez 2 dni tak naprawdę, ale czy się otworzy?
A dzisiaj otworzyli.
Chyba się otworzyła, więc zobaczymy, czy mają tak smacznie jak w zeszłym roku. No i jesteśmy w restauracji Mama Kop, także proszę bardzo, jest już panang curry, za którym tęskniłam przez rok. Jest tom yum.
I chciałem powiedzieć jeszcze, że to jest niesprawiedliwe, bo Dawid jest w czepku urodzony, bo zamówił 3 dania, pierwsze już zjadł, drugie i trzecie kończy, a my dalej wszyscy głodni czekamy, także...
A czekamy już bardzo długo. Adrianna bez jedzenia.
Ja głodna, jak nie wiadomo co, czekam na to jedzenie, a tu mi cały czas pachnie.
<laughs> A Dawid już 3 dania, jedno poszło.
Buddyjski brzuch robi swoje.
<laughs> Yo, yo! Mamy już kolejny dzionek.
Siemaneczko.
Wczoraj zakończył się dość wesoło, bo tak naprawdę pojechaliśmy do knajpy, pojechaliśmy później do drugiej knajpy, żeby jakby poprawić żywienie, bo jeszcze nam trochę soków brakowało i tak dalej, więc pojechaliśmy sobie do tej takiej, nawet nie wiem, czy nagrywaliśmy, ale w razie W Wam oznaczę, bo jest taka fajna knajpa obok Adrianny i Dawida hotelu, taka, że tam się siedzi w ogóle, w sensie na siedząco na podłodze się je i jest tak naprawdę bardzo dobre jedzenie, oceniane na piątkę na Google'ach, więc było super.
Nie.
Ogólnie był taki dzień pełen wyzwań. Ostatecznie na plażę Haad Rin nie dojechaliśmy, ale próbujemy robić to teraz i w zasadzie zaraz, więc powoli kończymy ten odcinek. Wypatrujcie i czekajcie i zobaczcie, czy nam się w ogóle udało tam dojechać, bo pogoda na Koh Phangan bywa w tej porze roku dość kapryśna.
Tymczasem oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję. Oczywiście chcieliśmy podziękować za każdą wirtualną kawkę, którą nam postawiliście.
Namaste!
Jeżeli macie ochotę takową nam postawić, link jest w opisie. A my kończymy i ruszamy w drogę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!